Czytanie z Księgi Ezdrasza. Aby się spełniło słowo Pańskie z ust Jeremiasza, pobudził Pan ducha Cyrusa, króla perskiego, w pierwszym roku jego panowania, tak iż obwieścił on również na piśmie w całym państwie swoim, co następuje. Tak mówi Cyrus, król perski: Wszystkie państwa ziemi dał mi Pan, Bóg niebios. I on mi rozkazał zbudować mu dom w Jerozolimie, w Judzie. Jeśli jest między wami jeszcze ktoś z całego ludu jego, to niech Bóg jego będzie z nim, a niech idzie do Jerozolimy w Judzie i niech zbuduje dom Pana, Boga Izraela, tego Boga, który jest w Jerozolimie. A co do każdego z pozostających jeszcze przy życiu, to współmieszkańcy wszystkich miejscowości, gdzie taki przebywa, mają go wesprzeć srebrem, złotem, sprzętem i bydłem, oprócz darów dobrowolnych dla domu Bożego w Jerozolimie. Zatem głowy rodów Judy i Beniamina, kapłani i lewici, słowem każdy, którego ducha Bóg pobudził, wybrali się w drogę, aby zbudować dom pański w Jerozolimie. A wszyscy ich sąsiedzi poparli ich wszystkim srebrem, złotem, sprzętem, bydłem i kosztownościami, oprócz wszelkich darów dobrowolnych.